Cześć, dzisiaj zapraszam na rozpakowanko i przedstawienie nowości w moim zbiorze. No witam wszystkich. Tak jak mówiłem, dzisiaj rozpakuję sobie paczuszki, które do mnie przyszły. Tak naprawdę mamy tutaj kilka przesyłek od w sumie kilku dostawców. No przyznam się, że nie wszystkie <laughs> są od razu. Będziemy teraz rozpakowywać. Rozpakowywane będą te dwie, dlatego że no nie mogłem się powstrzymać. Niektóre paczki przyszły dużo, dużo wcześniej, a czekałem, żeby nakręcić ten filmik wspólnie, te wszystkie paczuszki. No, ale nie mogłem się powstrzymać. No i co tu dużo mówić. No rozpakowałem wcześniej. <laughs> Rozpakowałem wcześniej, ale pokażę wam po prostu, co w nich było. Jakie nowości dojechały do mnie z różnych miejsc. Jak będę rozpakowywał, to wam wszystko opowiem. Dobra. Pierwsza paczka. Topornie idzie, jak zwykle rozpakowanie. Otwórzmy. Jest. Dobra. Na razie odkładam ją na boczek. Rozpakujmy następną. A potem zrobimy jedną dużą prezentację wszystkich paczek. No przychodziły od różnych dostawców, więc przychodziły w różnym czasie. Na jedne czekałem niestety długo, a inne wręcz przeciwnie, bardzo szybko dojechały do mnie. Tu na razie nie będę wam opowiadał od kogo co. Natomiast no, ten termin dostaw no jest zależny od tego, od kogo to przyjeżdża. No dobra, mam już odpakowane te paczuszki. Troszkę się nabrudziło. Zacznijmy od pierwszej. To będzie paczka, a właściwie kilka paczek, które właśnie wcześniej rozpakowałem. No nie mogę się powstrzymać, ale są tu fajne, ciekawe rzeczy. Może zacznijmy od tych bąbelków, folijek. Przyjechały do mnie takie trzy cudeńka, bo tyle sobie zamówiłem. Nie wiem, czy już się domyślacie. Germania Mind. Rusałka, pierwsza w serii. Nakład 10 tysięcy. No przepiękna. Jest naprawdę bardzo ładna. Nie wiem, czy widać dobrze wszystko te szczegóły. Dwie uncje. Wziąłem sobie od razu kilka, dlatego że no jest to początek serii. I to takiej serii, której uważam, że no chwyci. Wiemy, że będzie 8 monet serii, więc myślę, że tematyka też jest bardzo fajna, bo słowiańskie bestie, dość popularna. No fajna, fajna rzecz. Pierwsza przesyłeczka, która do mnie przyjechała. A co jest ciekawe, jeszcze przyjechała ze Srebrnego Grona, gdzie zakupiłem je z taką płatnością dzieloną. Dzięki temu byłem pewien, że będą na mnie czekać, a nie musiałem od razu całej sumy płacić na raz. Kolejna rzecz. Monetka. Na szybko akurat była jakaś tam zniżka, promocja. I tak jak wiecie, wcześniej tych pand nie zbierałem, ale trafiło się w dobrej cenie, więc rzuciłem. A tak naprawdę głównie po to, żeby jakby przesyłka mi się bardziej opłacała, dlatego że tak naprawdę podstawową rzeczą, którą w tej przesyłce miałem, to jest taran, takie maleństwo. I pierwsza tubeczka, pierwsza sztabka, którą mam u siebie. Jak ją zobaczyłem, jest ona lana, 1 uncja, z tyłu mamy taki fajny certyfikacik, natomiast no wygląda prześwietnie.
Germania Mind, czyste sreberko. Pierwsza, chyba nie ostatnia, ale pierwsza sztabka u mnie w zbiorze. Wcześniej nigdy nie zbierałem sztabek, nie kupowałem, nie mam. Oprócz sztabko monet, o których też już wiecie, że zbieram sobie. Zobaczcie, jak się prezentuje na tle jednouncjówki. I jedno, i drugie to jest 1 uncja. Tu mamy dwuuncjową rusałeczkę. Dobra, zobaczmy, co dalej. No i dalej kolejna paczuszka. Tym razem, może odsuńmy sobie to na boczek. Tym razem pierwszy raz zamawiałem tego dostawcy, więc dla mnie jest to nowość. Srebrna mennica. No, malutkie zamówienie, ale takich rzeczy, które chciałem kontynuować serię. A tu muszę pochwalić, chyba jedyna mennica, jedyny dealer na ten moment tutaj w Polsce, który miał właśnie te walory. O, dobrze zapakowane. Pierwszy raz, pierwszy zakup, więc jeszcze nie mogę się za dużo wypowiedzieć, ale była jakaś tam obsówka. Natomiast bardzo fajny kontakt, że od razu dostałem informację o tym, że ta obsówka się zadzieje. No i co tu mamy? Dwie uncyjki zamówione. Może zacznijmy od tego, bo jakby czekałem na to, chociaż już na pierwszy rzut oka to jest to druga moneta w serii. Pierwsza była obłędna. Dla mnie, mi się strasznie podobała. Mam ich kilka. A to druga. Czarnobrody. Pirackie bandery, seria Jolly Roger. No prześwietna. Ja jestem fanem takich pirackich klimatów. Teraz wyszła druga, znaczy już jakiś czas temu wyszła druga, ale wreszcie się pokazała jakby dostępność do zamawiania. Tak wygląda pierwsza, tak wygląda druga. No fajnie. Są już teraz razem. I kolejna monetka, też druga z serii. Nie wiem, czy widzicie już po tym wzorze tła, bo jest prześwietne. O ile pirackie klimaty Czarnobrody, no taki sobie, pierwsza według mnie lepsza, to tutaj jest jakiś kosmos, widziałem już na zdjęciach i czekałem, żeby zobaczyć to na żywo. I no jest genialnie.
Scottish Unicorn. Też druga z serii. Seria dotycząca heraldyki. Chyba brytyjskiej będzie, ale heraldyki. Zobaczcie, pierwsza. Walijski smok. Pewnie wszyscy znają herb, taki czerwony smok na zielonym, biało-zielonym tle. W tle mamy taką skórę smoka. Wygląda to przekozacko. A tutaj szkocki jednorożec. I zobaczcie te tło, bo to robi wrażenie. Tło, szkocka krata. Naprawdę fajnie, naprawdę jestem zadowolony. Prezentuje się, no tak, tego będę musiał dokupić. Naprawdę prezentują się świetnie. No to kolejne zakupki. No i zobaczmy, co w kolejnej paczce. Kolejna paczka to zakup czysto inwestycyjny. Tak jak wcześniejsze, no raczej do kolekcji albo do jakiejś serii. To tutaj mieliśmy duże spadki teraz na srebrze. Może jeszcze nie tak duże. Myślę, że będą jeszcze większe. Ale trzeba było z tego skorzystać. I zrobiliśmy taki zbiorowy zakup. Jak śledzicie moje filmiki, to jest to trzeci punkt mojej taktyki, czyli zakupy zbiorowe. No i wraz ze znajomymi zakupiliśmy taką sobie tubeczkę 60-lecie Jamesa Bonda. No, wygląda fajnie. Ceny bardzo fajnie spadły. No i kolejna rzecz. Śmiesznie, że ta tubka, która przyjechała, jest zaklejona, a jest tylko wypełniona troszkę. No, otwórz się. Też czysto inwestycyjnie, bo akurat to było najtańsze srebro, jakie mamy dostępne tutaj na polskim rynku. O, ale się strasznie kleją dobrze. O. Otworzy się, ładne wypełnienie. I tu filharmoniczki. Tu już dokupiłem po to, żeby wypełnić. Brakowało mi do wypełnienia tubę. No jak wiecie, zbieram na takie tubki.
I żeby wypełnić ją całą, potrzebowałem tych kilka uncji. No i to tyle. Więc kilka mennic, kilku dostawców. Fajne nowości. No jestem zachwycony tą sztabeczką. Bardzo zadowolony z pirackich bander, że są wreszcie w komplecie. Przekozak. Jednorożec. No i fajnie. Nowości, z których jestem bardzo zadowolony. No dzięki za oglądanie. Zostawcie subskrypcję, jeżeli wam się podobało. Dajcie lajka. Napiszcie, co u was nowego w zbiorach, co kupiliście na tych teraz obniżkach cen. No i dzięki i do następnego filmu. Cześć.